Może będzie to interesujące dla osób, e, które myślą o sprowadzeniu amerykańskiego samochodu, jeśli chodzi o zmiany dotyczące regulacji europejskich, bo wiadomo, że to jest Amerykaniec, trzeba było trochę go dostosować do europejskich wymogów.
Mhm.
E, W naszym przypadku musieliśmy zmienić e, przednie światła, bo totalnie były po amerykańsku zrobione, były to LEDowe światła, które nie spełniały żadnych e, polskich wymogów. Musieliśmy dołożyć e, światło przeciwmgielne tylne e, i też musieliśmy zmienić kierunkowskazy, bo o dziwo w Stanach są kierunkowskazy czerwone, a u nas są pomarańczowe.
O kurczę.
Ale natomiast to było o tyle łatwe, że zamieniliśmy, jak widać u góry, są czerwone i e, pomarańczowe klosze, więc tylko klosze zamieniłem i było zrobione.
Mam szybkie pytanie, bo słyszałem kiedyś taką opinię, że każdy, kto sprowadza auto do przebudowy y, ze Stanów, no to na dzień dobry spotyka się z takimi schodami jak calowe śruby i inne gwinty.
Mhm. Mhm. Tak? Oczywiście. T- Wszystkie imbusy, które tutaj, e, tutaj są, to są e, e, imbusy calowe, więc e, pierwsze co, co zrobiłem, zamówiłem sobie zestaw kluczy e, calowych, nie?
Komplet kluczy, tak.
E, co więcej, gwinty, e, co się e, oczywiście dowiedziałem w trakcie, gwinty też są inne, nie? Więc nie tylko śruby, ale też gwinty, więc jesteś dobrze poinformowany.
To